Witam bardzo serdecznie, jest z nami Alan Kwieciński, długo niewidziany, ale, ale chyba wypoczęty, bo tak widzę po tobie, że jest, jesteś na wypoczynku.
Jestem, jestem w świeżości, dużo wypoczywałem teraz, więc naładowałem w stu procentach baterię i jestem gotowy na nowe wyzwania.
Ogłoszono kartę walk gali, najbliższej gali Fame M M A, ale na tej karcie ze zdumieniem odkryłem, że ciebie nie ma.
Nie mam... Myślę, że mógłbym być, bo mam tam jakiś konflikt, jak to się mówi, e, na horyzoncie, e, jak to się mówi, na plecach. Tak więc mógłbym być, ale, ale mówię, też chciałem odpocząć sobie. Nie chciałem, nie, nie chciałem tego popełnić błędu, co w tamtym roku.
Nie było propozycji, czy była propozycja, tak zapytam wprost.
Coś tam było, coś tam było, ale, ale mówię, ja powiedziałem, że na razie nie chcę, ale, ale powiedzieli mi, Alan, trenuj, bo może, żebyś był pod telefonem, więc, więc czas, czas wrócić na salę.
No właśnie, bo to z czym spowodowana jest twoja wizyta, skoro jesteś na wypoczynku? Ja dzisiaj patrzę, jesteś na treningu.
Paczkę musiałem odebrać. <laughs>
Paczkomacie przed klubem, tak?
Nie, musiałem tutaj, ja zawsze daję e, paczki tutaj do, do siebie, do, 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 do klubu z tego względu, że bo mnie nie ma w domu, bo mnie cały czas mnie nie ma w domu, więc ja tylko do domu przychodzę, żeby przespać się i dalej lecę sprawy załatwiać, pracować.
Najczęściej tu bywasz.
Ja pracuję na razie w ciszy, ale powiem wam, że teraz pracujemy nad takim fajnym projektem, że będzie o nim głośno.
Słuchaj, yy, zwycięstwo nad Dominikiem Zadorą yy, to jest taki, nie wiem, yy, strasznie jakoś nie, nie świętowałeś tego, tak zauważyłem, jak, jak jakby na to spojrzeć. Nie ma takiego cieszenia się, dalej gdzieś jest, yy, jest, taka, jest ta, troszeczkę taki smutek po, po tym zwycięstwie?
Nie, dlaczego złudzę? Ja się bardzo cieszę, tylko nie dałem się ponieść, jak to się mówi, e, emocjom. Ja jestem dalej tym samym Alanem i tak dalej. Ja się cieszę bardzo z tego.
Mam tu na myśli te relacje między wami.
Tak, tak, absolutnie, absolutnie. Nie to, że my już żeśmy się tam w miarę, w miarę się żeśmy pogodzili, tak mi się przynajmniej wydaje. Gdzieś tam pisaliśmy sobie na, na Instagramie. E, teraz Dominik się bije z wampirem, moja walka pewnie z nim jest, z, z pastą do butów jest pewnie gdzieś e, nieunikniona po nowym roku, tak więc e, jestem ciekaw, jak jemu teraz e, pójdzie, nie?
A jak w ogóle, kto jest faworytem yy, dla ciebie tego starcia? Znasz, znasz ich obu i gdzieś możesz ocenić te szanse, znasz się też do, doskonale na kickboxingu, ale walka jest, ale walka jest w boksie.
Walka jest,
Właśnie to chciałem zauważyć.
walka jest, walka jest w boksie na, na małe rękawice, e, no odejmują Dominikowi jego atutu, atuty tak naprawdę, nie? Więc
Michałowi odejmują, bo jednak clinch, było widać, że Michałowi pasuje clinch i w tym Muay Thai mogłoby się to sprawdzić.
zobaczymy, zobaczymy ich obydwu tak, tak naprawdę dla nich w obcej formule, bo ani jednego, ani drugiego nie widzieliśmy, nie widzieliśmy w boksie. Znaczy no tylko Dominika widzieliśmy w boksie nad Kasjuszem, co sobie dobrze poradził z nim. Tak więc no jestem bardzo ciekawy tego pojedynku. Tak samo jak jestem ciekawy pojedynku Zombiaka z Zadymą. Jest parę starć ciekawych, jestem ciekawy Bandury bardzo z Szeligą. Dla mnie troszkę niepojętne, ale wiadomo też Bardzo mocno zasięgowo walka, czyli main event Wardęgi z Fabiańskim. Eee, dziewczyny, dużo, dużo, dużo nowych dziewczyn.
Ale ja wró-
E, Iga, tak samo moja, moja koleżanka, bardziej chyba by mi pasowała na ring girls niż, niż na zawodniczkę. <laughs> Tak więc no, no tak więc no, jest, jest parę takich ciekawych starć.
Średnia urody się podniesie. Ale wrócę jeszcze do pojedynku właśnie Michała Pasternaka z Dominikiem Zadorą. Dla ciebie to jest jakiś emoc- są jakieś emocje, będziesz miał jakieś emocje obserwując ten pojedynek jakieś w tej chwili?
Nie, nie. Raczej nie, ale będę na pewno bacznie się przyglądał temu pojedynkowi, bo, bo tak jak powiedziałem, pewnie walka, walka z pastą do butów jest z, z nieunikniona.
Wolałbyś, żeby wygrał, czy wolałbyś, żeby przegrał? Jeszcze takie bezpośrednie pytanie.
Wiadomo, że nie lubię tego. Z Dominikiem łączyło, łączyły mnie relacje, więc jestem za Dominikiem, żeby wygrał w, ty, w tym starciu, oczywiście.
Różnica wagi troszeczkę, różnica gabarytów. Co może zadecydować w tym pojedynku, bo obaj są doświadczonymi zawodnikami.
Sądzę, że taka pewność siebie i opanowanie. Sądzę, że pewność siebie i opanowanie. Mam, mam nadzieję, że po prostu będzie, tam nie będzie kalkulacji, tylko będzie napierdzielanie się.
Jeśli, jeśli wziąłbyś pod uwagę, powiedzmy, taktykę na tą walkę, co mógłbyś doradzić na przykład Dominikowi w walce z Michałem?
Bardziej bym tam ten, Dominik jest trochę mniejszy zasięgowy, jeżeli chodzi o gabaryty i tak dalej, mniejszy ma ten zasięg ramion, więc bardziej bym punktował go i ewentualnie gdzieś przypolował. E, bardziej bym uciekał, tak się mówi, nie to, że uciekał, tylko bardziej bym pracował po okręgu, po okręgu i no, na zrywie, jak to się mówi.
Biorąc pod uwagę ostatni pojedynek Dominika z Kasjuszem, to było to spore zaskoczenie, bo jednak faworytem był Kasjusz i tutaj raczej nie spodziewano się, że w formule bokserskiej zdoła go tutaj Dominik przełamać, ale ta walka myślę, że zbudowała Dominika?
Mm, może zbudowała, ale moja rozbudowała.
Ale to, to była inna formuła, <laughs> tak, ja wiem.
<laughs> Wiem, ale, ale tak, ale, ale tak mówię, więc y, ym, jeżeli chodzi o tą walkę z, z Kasjuszem, pewność siebie tu wygrała, pewność siebie tu wygrała Dominika. Mm, sądzę, że w mojej walce z, Domi- z Dominikiem no nie był taki pewny siebie, jeżeli chodzi o, to, o tą formułę. Tutaj był pe-, pe-, pewność siebie wygrała e, Dominika, więc, y, więc wjechał w niego po prostu jak w masło, tak? Wjechał w niego jak w masło, więc e, tam nie było nawet chwili zawahania odnośnie, o, o, odnośnie tej walki w boksie e, i Kasjusz nie miał nic naprawdę do powiedzenia w te, w, podczas tej walki. Nic, zero.
Słuchaj, ty wypowiadasz się o Michale, tak powiedzmy, wiadomo, uszczypliwości wam nie brakuje, gdzieś, gdzieś, ale nie, nie atakujesz go aż tak frontalnie, natomiast no, ty sporo tu obrywasz w tych starciach medialnych, bo widziałem, że, widziałem, że Michał, że Michał nie zostawia na tobie suchej nitki.
Bo to jest pała zwykła. Ja powiedziałem, że to jest kurwa bita pała i nie będę, nie będę też na niego szczędził e, słów. E, gdzieś tam się kurwa cały czas patrzy, patrzy się na mnie, jakby się kurwa zakochał. Powiedziałem ostatnio, gdzieś tam się minąłem z nim, mówię, kurwa zakochałeś się we mnie, nie wiem, podobają ci chłopacy.
No to nie wiem, zmienię orientację może, czy coś, nie? Ale, ale no...
Wiesz, że tak nie jest, że to są tylko słowa gdzieś tam, tak, tak naprawdę. Myślisz, że w oktagonie, że w oktagonie to wszystko się wyjaśni?
No po to jest klatka chyba, prawda? Żeby tam wyjaśniać wszelkie spory.
Bo myślisz, że przybicie, e, przybicie piątki i tak dalej już później e, między wami nie będzie tego napięcia?
Raczej nie, zobaczymy. Ja nie mówię nie, nie mówię tak, ale raczej, raczej sobie, raczej nie, nie wejdziemy na ten tory koleżeństwa.
A jeśli chodzi o inne pojedynki, właśnie chciałem cię, ciebie zapytać o pojedynek Zombiaka i Tomka Zadymy, bo e, de facto, de, tak, oni się biją w K jeden.
K jeden?
E, to dobrze, kto może być tutaj faworytem, bo Tomek świetnie boksował, natomiast wiadomo, jakie atuty ma Marcin Wrzosek i z Szeligą się pokazał też całkiem dobrze.
Jestem właśnie ciekaw, jak, jak, jak Tomek to wytrzyma. Jestem ciekaw. Ja tu nie, nie jestem, ja nie jestem e, za jednym ani za drugim. Jestem ciekaw, e, jak tu, jak tu po prostu się właśnie pokaże, bo mówię, e, wiem, że u Zombiaka to bardziej parter, e, a chociaż Szeligo, tak jak mówisz, dobrze się też pokazał. E, u, u Zadymy jest bardziej boks, e, chociaż też miał pojedynki w K jeden. To jest walka, to jest walka. Tym bardziej, że to są małe rękawice. Tu wiesz, może jeden cios za, zachwiać e, całą budowę.
Zapytam ciebie jako uważnego obserwatora e, rynku freakfightowego, bo afera, która przewinęła się przez cały, przez cały internet, wpłynęła na friki, też żywotnie dotyczyła, e, dotyczyła organizacji Fame M M A, w której ty walczysz. Jakie, jakie są twoje w ogóle, jakie jest postrzeganie w ogóle tej całej sytuacji, tego wszystkiego, co się wydarzyło, nakręciło i, i co jest cały czas y, dyskutowane?
Dla mnie to jest głupota, jeżeli ludzie myśleli, że mm, yy, wiesz, spostrzegać inaczej friki. Wiadomo, są jednostki, które dostały po dupie, jak to się mówi. E, szkoda mi tylko, mówię, no szkoda, no, Boxdel, tak jak, tak jak mówię, najmniej zrobił, a najbardziej mu się oberwało, bo wydalili go z różnych, jak to się mówi, przedsięwzięć, więc
Chyba nie wygląda na to, przynajmniej z ostatnich, z ostatnich informacji, które płyną, to jednak jest nadal w organizacji Fame M M A.
no wiadomo, że to, to nie jest tak łatwo wyrzucić kogo, wiesz, yy, kończysz współpracę i tyle, to nie jest tak łatwo, bo, bo
Tam nawet obrona gdzieś była taka wczoraj chyba, widziałem e, bodajże, bodajże ktoś zadzwonił i, i, i bronił. Okazało się, że to jest jedna z osób związanych z zarządem.
no to widzisz, no to widzisz, coś, coś, coś jest na rzeczy, tak? Więc, yy, więc mówię, no dostał po dupie Dubiel, dostał ten akurat ten cały stew, yy, więc yy, to ci, co chyba najbardziej chyba byli zamieszani w to, więc yy, nie rozumiem, dlaczego miało być inne środowisko dostać po dupie, jeżeli chodzi o freak fighty. To każdy, wiesz, każdy, każdy, jak to się mówi, dba o swoje dobre imię, to chyba szkoda, żeby taką aferą, gdzie jednostki się wykluwają takie, tak jak mówię, typu Dubiel, e, i mieliby obrywać inne osoby, więc tego nie rozumiem. Dobrze, że też y, inni tak zareagowali, jak zareagowali, że, że, że jednak e, zobaczyli, że e, to ich jednak trzeba skarcić i niech, niech odpowiadają za swoje czyny, a reszta nie dalej niech się rządzi swoimi prawami.
Czy byłeś zaskoczony w ogóle całą sytuacją?
Ja na początku nie wiedziałem, o co chodzi, ja na początku nawet nie wiedziałem, nie wiedziałem, o co chodzi, bo ja, ja nie jestem taki, że ja, że ja oglądam YouTube'a, nie?
Materiałem?
Chociaż teraz będę musiał zacząć, bo też otworzyłem swój nowy kanał, na który bardzo serdecznie zapraszam, Alanik w formie, Alanik w formie, tak, <laughs> oczywiście.
Jak się nazywa? W formie. No. Zareklamujemy od razu.
Tak, bardzo serdecznie zapraszam na, na ten swój kanał z tego względu, że e, tam pokazano może troszeczkę też później, ale dopiero, no, dopiero powstał ten kanał, tam opowiadamy i pokazujemy, jak w ostatnim tygodniu, co jest u zawodnika, co, co mu towarzyszy. Ten ostatni, ten ostatni tydzień, kamera, jak to się mówi, od kuchni jest, prawda? Gdzie jest ona praktycznie niezauważalna e, i widz może zobaczyć, co się dzieje u danego zawodnika centralnie przed walką, więc bardzo serdecznie zapraszam, będzie dużo fajnych, ciekawych rzeczy, e, a powiem wam, że to dopiero początek. Dzisiaj, dzisiaj wychodzi kolejny odcinek.
Dobra, to na koniec tytułem podsumowania poproszę Cię jeszcze o komentarz do walki Dawida Załęckiego i Denisa Załęckiego z Twoim klubowym kolegą tutaj, Danielem Omielańczukiem.
Ja szczerze, chodzi o, o Denisa, nie, nie żywię już jakiegoś do niego, jakiegoś ura, ura, jakiegoś, jakiegoś, kurwa, u niego, do niego jakiegoś urazu, nie żywię już żadnego, żadnego do niego urazu, z tym, że no kiepsko się pokazał, kiepsko. Tutaj, tutaj mówi, że jest taki, taki i taki, no jednak klatka zweryfikowała, kto, kto jaki jest naprawdę, tak? E, więc jeżeli ktoś na przykład mi zarzeka, że ja przegrałem walkę, ale ja przegrałem, wychodzę i się, i się biłem, nie uciekałem, tylko się biłem, dobra, przegrałem, to przegrałem. E, a tutaj jednak, no kurwa, no szczekać i tak dalej, e, że jest, jest kurwa, jest taki prawilny i tak dalej, że on nie będzie uciekał, że on kiedyś przed czterdziestoma nie uciekał, a uciekał przed jednym gościem e, mocniejszym, fakt, fakt, ale, ale uciekał w klatce.
czterdzieści na jeden, taka piosenka kiedyś była.
Słabo, prawda? Słabo, prawda?
czterdzieści do jednego.
Ja jednak, jednak, kurczę, wiesz, biłem się z tymi mocnymi zawodnikami, biłem się z nim. E, z drugiej, dużo osób się mi dziwi, jak ja mogę z nim przegrać, ale sądzę, że Denis wtedy e, to była jego najlepsza forma. Jego najlepsza forma. Też trochę mnie przygasił tą swoją całą tą otoczką, jak to się mówi, bo nie wiedział kto, kto nie wiedział, kim on jest tak naprawdę. Każdy już wie, że, że jednak chyba nie można się za dużo po nim spodziewać. E, tak więc z chęcią, z chęcią stoczyłbym z nim rewanż. <laughs>
O, to ciekawa opcja. Teraz myślę, że teraz miałbyś szansę?
Mi się wydaje, że tak. W K jeden duże rękawice, tak jak żeśmy mieli tą walkę, to tak.
A Dawid Załęcki, bo jednak y, stoczył z topowym zawodnikiem walkę, tak?
Nie ma, nie ma co gadać, nie ma co gadać. Każdy gdzieś tam go skreślał. Ja wiedziałem, jak mocno bije, jak mocno kopie. Wiedziałem, że jest bardzo mocny, z tym, że nie, nie dawałem mu jakichś szans większych z, z Tomkiem Sararą. Eee, ale też uciekał, jak to się mówi. Ale to był taki jego, wiesz, game plan, nie? Eee, więc no, no cóż, no.
Zdziwiłem się, bardzo się zdziwiłem, chociaż wiedziałem, że bardzo mocno kopie.
W takim razie tak, Alan, bardzo dziękuję, nie zatrzymuję cię tu już na, na odbieraniu paczek, nadawaniu paczek i, i tudzież paru kopnięciach w worek i, i co, będziemy obserwować najbliższe wydarzenia.
Dziękuję bardzo, śledźcie uważnie.
Bądź w formie, bądź w formie.
Śledźcie uważnie. E, mam nadzieję, że w tym, w tym tygodniu już wystartuje mój Twitch. E, kanał na YouTube, obserwujcie Alanik w formie. Uwierzcie mi, szykuje się dużo fajnych rzeczy, śmiesznych rzeczy, poważnych rzeczy, rodzinnych rzeczy. Pewnie się nieraz wam zakręci łza wokół, ale też gwarantuję wam dużo, dużo uśmiechu. Tak więc trzymajcie się, pozdrawiam.
Dziękuję bardzo, Alanik zawsze w formie.
<laughs> Dzięki bardzo, trzymajcie się.